Kochani, witam serdecznie. Kolejny odcinek Krawiec po świecie. Zazwyczaj na tym kanale zajmujemy się podróżami i jakimiś rzeczami związanymi z podróżą. W tym odcinku będzie trochę podróżniczo, ale niestety na siedząco, a może i stety, bo szykuje się wspaniały odcinek. Robimy trochę nowy format, mianowicie jesteśmy w Chorwacji i dzisiaj zrobimy test nalewek chorwackich. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli jednego gościa, człowiek, który z niejednej gorzelni wódkę pił, z niejedną osobą nalewkę robił, także będzie się znał na temacie. I oto gość specjalny, <laughs> mój tata Piotr Krawczyk.
Wielkie brawa. Witamy, witamy. Dzień dobry.
Zapraszam serdecznie. W dzisiejszym odcinku kilka naleweczek i jak sądzisz, będą mocne?
No, ciężko powiedzieć, zobaczymy, co tutaj w Chorwacji nam zaproponują.
Oczywiście jest to odcinek alkoholowy, a alkoholu nie wolno pić, nikomu nie polecamy, ale my już znamy się na temacie.
To jest alkohol niskoprądowy. <laughs>
Zapraszamy tutaj naszą pierwszą buteleczkę, setka, 24%, a będzie słabiutkie.
Buteleczkę.
Produkcja butelki w Badel, czyli to taka ze stolicy przyjechała do nas, ruda, kolor. Jak myślisz, co to będzie?
Bardzo dobre. Kieliszek już mamy. Dawaj, dawaj następny.
Kieliszek jest. Wchodzimy z kieliszkiem i po troszeczku na spróbowanie. Taka oto butelka. Taka oto butelka. Nic tu napisane nie ma. No, nazywa się to Swatowski Krusowac. O, moja trochę szklaneczka brudna, a nie, to tak ma być. No to co? Zapach pierw.
Nie.
Jakiś taki pomarańczowo, coś taki dziwny, landrynkowy. Pijemy.
To zdrowie.
O!
No.
Ma kopa?
Muszę czapkę zdjąć. Nie, nie no.
Mocne jest. Jak na 24%?
Bardzo, bardzo dobre. Mi no, przypasowało.
24%, no. Myślę, że jeszcze możemy sobie
Zostawmy, no wiesz,
tak na... Ale tutaj jeszcze spróbować trzeba trochę.
sobie.
Ma taki... Ma kopa. Nie dla dzieci.
No, dobre, dobre.
Dobra, myślę, że no jeżeli to jest pierwsza, to stawiamy ją na pierwszym miejscu. No, Chorwacja ogólnie słynie z takich trunków, także coś ciekawego. Dostaliśmy tutaj kolejną naleweczkę z Maraski, czyli inna totalnie wytwórnia, ale to Pelinkovac, to tego się widzi najwięcej.
Chorwacka babunia.
Chorwacka babunia, tego się widzi najwięcej tutaj w sklepach. I ile to ma, jaki to woltaż? 28, czyli co?
28, no.
Trochę mocniejsze, o 4%. Tutaj mamy na razie numer 1. Wobec tego mam największe chyba predyspozycję, że to mi się wydaje, że może być najlepsze. Proszę bardzo.
Bo mocniejsza.
Możliwe, bardzo możliwe.
Jak kola wygląda.
Wygląda jak kola, to prawda. No tutaj
Nie ma zapachu w ogóle. Nie czuję nic.
takie chyba najstarsza też z tego, co się dowiadywaliśmy. Ta flaszeczka może być najstarszą, taką najbardziej tradycyjną. No to siup, spróbujemy.
No czuć. Czuć, że jest mocniejsza.
Jest mocniejsza, ale smakowo sam etanol taki trochę.
Smaku nie ma takiego. O, no.
O, teraz się przybija.
Ła.
Oj, o, teraz się przybiło.
O, ma moc.
Teraz po chwili weszło z mocą. No, ale chyba
Nie. Możemy ją dać na razie na pierwsze miejsce.
na pierwsze miejsce.
No.
No dobrze. No, jeżeli chodzi o kopa, jeżeli chodzi o smak, smak nie.
Ale czuć. Smak nie. Smak to jest...
Smak mi się daje, ale moc ma to większą.
Czuć taką gorycz.
Tutaj jeszcze jakby co do przepitki jest soczek, żebyśmy tam sobie...
No, musimy wypłukać.
To lecimy dalej. O! Wódeczka Komowica Rakija z Sibenika. Ogólnie wygląda to tak, że w Chorwacji bardzo często da się dostać z plastiku, nie? Piliśmy kiedyś z plastiku i było mocne. Tutaj jest ze szkła.
Ta zdecydowanie jest mocniejsza. Widzę 38.
O, to jest czysta. Czysta. Ciekawe, jak skończymy po tym odcinku z takimi... O, trochę się nalało więcej niż trzeba. No taki, można powiedzieć, content
Do końca odcinka nie wiadomo, czy wytrwamy.
wytrwamy, no.
Content szwagrowy trochę. Tata fanem jest szwagrów. No to proszę bardzo, kontynuujemy. Dobra, tutaj do gry wchodzi taki zawodnik. Żadnych tutaj nie mam predyspozycji co do tego. Ale 40%, uch, wali śliwą. Wali śliwą. Ja już sobie biorę przypitkę, bo tu będzie coś czuję moc.
Zdrowie.
No to zdrowie. Cyk.
O.
No. Smaczne to nie jest. Gorsze od na pewno polskiej wódki.
No. Tak jakoś mi tak zajeżdża za proboszczówką.
Proboszczówka.
Ostatnio żeśmy byli i żeśmy...
Pozdrawiamy wujka Mariusza. <laughs> A propos. I całą korytnicę. Proboszczówka podobna do tego.
No.
Niestety proboszczówka była lepsza jeszcze, więc to idzie według mnie na ostatnie.
No ostatni, no.
Taki cierpki smak, nie ma nic sobie dobrego takiego. O, tutaj też jedno z bardziej popularnych.
Jaki?
Travarica.
Voltas 38.
Travarica, kolejna czysta. Kolejna czysta. Kolejny czysty alkohol. O, nie idzie. Nie idzie go odkręcić, ty. I co to tak ci się podoba taki content alkoholowy?
No i no bardzo dobrze, no.
Będziemy jeździć po świecie, oceniać?
Będziemy jeździć, będziemy degustować.
Właśnie, to jest degustacja. To jest sprawdzenie tylko po to, żebyście wy nie kupili nic niepotrzebnego. Kolor. Jaki to ma kolor? Taki trochę
Taki żółtawy, taki delikatny, taki...
zielonkawy, trochę jak płyn do płukania.
Ale zapach też jest taki korzenny jakby.
O kurde.
Czuję, no czuję jakiś, nie wiem.
Aż mi się odbija ta tutaj.
Sosna. Powąchnij. Nie? Co czuć?
Trochę jak to się nazywa?
Jak dziadka Stasia sosenka.
Gin. Sosenka, jak dziadka Stasia Sosenka, no.
<laughs>
No to nic.
No, no to
Na zdrowie. Za was.
orzesz ty, orzeszku.
Oj, oj, oj. Kurza stopa.
<laughs> Ojeju.
Ojej, uwaga. No tak <laughs> jak ta.
Przepić trzeba.
Dobra. To też nie jest.
To postawiamy na razie tu.
Oj, mocne. Mocne i niedobre. Już lepiej czystą wódkę pić. To jest to właśnie. Oni tu lubią takie twory robić. No to smakuje jak taki gin zmieszany z spirytusem.
No, jest ten kolor taki właśnie, no.
Idziemy dalej z tematem.
Tu kolejny raz wytwór Maraska.
Likier, likier.
Na początku odcinka myślałem, że im wyżej procentowo, tym będzie mi się bardziej podobało, ale po tych dwóch ostatnich im w dół, tym gorsze, więc lepiej w dół, bo wtedy chociaż ma jakiś smaczek lepszy.
Im mocniejszy, tym
31 V. Sherry brandy likier. Nie, nie potrzebujemy zagryzki, bo tu będzie nam tylko chrupać. Uwaga, no kolor ma obiecujący, fajny. Nie? Kolor ma fajny. To też jest Maraska Zadar, czyli właśnie tu, gdzie się teraz znajdujemy. Chorwacja, Zadar, wakacje lipcowe. Nawet się leje tak w miarę dobrze. Ja sobie tu skropię.
zapach ładny.
Także wchodzi tutaj.
Wiśniowy taki. Na razie na środek.
No dobra.
No to.
Wiśniowe. Lecimy.
Nie.
Dobre, pomarańczowe.
Słodkie, dobre.
Dobre, takie. Pomimo dużego woltażu smakuje dobrze.
No. Zdecydowanie lepsze od tych wszystkich. To na pewno poleci jako pierwszy.
Też mi się tak wydaje. Może iść od razu na sam przód. O kurde, teraz mi w nos weszło. Zaraz będę kichał. Kiedy piliśmy najgorszą wódkę w swoim życiu? Takie jest pytanie. No ja myślę, że najgorsza wódka jest po prostu ciepła.
O.
Zgodnie. I
Ciepłej wódki się nie da pić. To nie wódka, to jest.
wytwór nie z tej ziemi. A najgorsza ciepła wódka i nawet zimna to soplica. Najgorsza. Albo krupnik.
<laughs> Okrupnie. <laughs>
Krupnik to jest
A lubicie wódkę Pan Tadeusz?
wódka Pan Tadeusz.
Czytałem kiedyś o panu Tadeuszu.
Pana Tadeusza czytaliśmy, ale no dobra, tutaj jest śliwowica.
No. Czytaliśmy.
I no co, Pan Tadeusz dobra wódka, ale nie na nasz budżet. <laughs> My to pijemy żubrówkę albo bolsa, albo sztoka, albo bociana. O, bocian. Bocian jak wszedł na salony w Polsce, to zrobił robotę.
Zgadza się.
Dobra, kolejny raz wytwór tutaj firmy Maraska. Tutaj pani nam w sklepie mówiła, że to jest taka najbardziej popularna, nie? I to jest owocowa rakija i ona ma
Najmocniejszy.
40, najmocniejsza.
To będzie się dobrze piło.
Więc to powinno być zbliżone do naszej wódki.
Ale czy to będzie zbliżone?
Czyścioszek.
A jak pachnie?
Uwaga. Ona idzie tu na razie. Ups.
Zapach ma podobny do tamtej białej. Taki mocny.
Dziwny. Dziwny ma zapach. Zdecydowanie.
Zdrowie.
Tempo jest mocne. Idziemy dalej. Dobra, tata już wypił. Ja się zawahałem, bo mnie zapach trochę zniechęcił. Uwaga. No i to jest prawdziwa rakija. To jest ze śliwek, wywar.
O. 40%, dlatego to ma czuć tą moc.
40. Ona pójdzie gdzieś wysoko, bo ona pomimo tego, że ma 40%, to jest smaczna.
Mhm.
Ja myślę, że gdzieś tu pomiędzy.
No, to bym przesunął, bo to taka już. O, no, dajemy to.
Tutaj, tak? Tak, tak damy. Tak damy. No dobra, za nami jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak.
I wjeżdża ostatnia. No to tutaj jeszcze pokażemy tą z bliska. Na stół wchodzi Antique. Najnowsza. 35 V ma, nie wiem czy mówiliśmy. O.
Zapach jak krople miętowe.
Zapach jak krople miętowe. Takie nie do końca.
Na żołądek, dobra.
Nie do końca przekonuje mnie to. Uwaga. No to już spróbowałeś?
Oj. To tak liznąłem, ale zdrowie.
No dobra, to trzeba spróbować. Krople miętowe w najgorszym wydaniu.
No.
W najgorszym wydaniu. Krople miętowe przy tym to są pyszne, bym powiedział.
Anyż.
Anyż, coś jak uzo. Niestety, tak jak mówiłem, wiele alkoholi piliśmy. I tutaj naprawdę opinia jest rzetelna. Ale to tutaj jest bardzo daleko z tyłu. Nawet bym powiedział, no może nie, to jest i tak słabe.
Tak jakby wychodzi poza plan.
<laughs> Ucieka w siną dal. 35%, a smakuje jakby naprawdę ktoś tutaj się nie na ból brzucha.
Na ból brzucha. O, tak, może tak.
Nawet nie dopiłem tego do końca tak naprawdę. No nic.
Nie, trzeba przepić.
Trzeba przepić. Zostańmy przy takiej hierarchii. To wydaje mi się, że i tak jest gorsze od tego. Więc, ale wiesz, co mnie zastanawia tutaj?
No.
Czemu pomarańczowa?
Najwięcej zeszło.
Najwięcej pomarańczowej pierwsza i 24 V, czyli prawie najsłabsza, ale ona wydaje mi się, że była jedną z lepszych.
Albo to była chyba pierwsza, dlatego. No była. No, ją by trzeba było tak jakby zamienić, bo ta zdecydowanie była dobra, ale później ten smak taki ją powalił.
Tak gdzieś tam wszedł, nie? Dowalił. No tutaj dwie pierwsze ubyło tylko.
To bym teraz próbowała napić się najlepsze jeszcze.
Na koniec.
No chyba trzeba tak zrobić.
I
To co, jeszcze raz finałową szlampę odpalimy. Finałowa szlampa odpalona, wychodzi na prowadzenie.
nie widać.
Tak zwany pole position, numero uno. Żółta koszulka w kolarstwie. No i można się degustować już chyba teraz tylko.
No. Nie, to jest najlepsze, bo dlatego to jest słodkie. Nie czuć tego alkoholu.
Ma dobry smak, do tego można sobie usiąść, porozmawiać i
Dobre, dobre.
lekko odpocząć. A więc tak, wielki test alkoholi, 7 flaszek, 7 różnych smaków, wygrywa jedna, wiśniowa.
O. Nawet gryzie.
Czyli dobrze.
O.
<laughs> Działa.
Działa.
No i dobra. Co jeszcze chcemy wam polecić, żebyście mogli przyjechać kiedyś do Chorwacji i powiedzieć, spróbuję tego, bo oni to próbowali. Dwa najlepsze piwka. Ożujsko, to chyba każdy zna, i Karlowacko. Piwa bardzo dobre, porównywalne do tyskiego w Polsce, tak bym powiedział. Coś w ten deseń, nie? Tyskie czy coś innego?
Tyskie, tyskie, bo to no,
Tyskie. To takie, jakie lubimy.
słodkie takie, dobry ma smak.
Taki lager.
Tylko zimne, zdecydowanie.
Zimny. Ale które lepsze teraz? Bo piliśmy i tego, i tego sporo. Które lepsze? Ja mam swój wybór.
No ja na pewno bym wybrał to.
Ten. Ożujsko. Żółte. Bardzo dobre z stolicy, z Zagrzebiu. 5% volt. To jest nasze podsumowanie alkoholowe z Chorwacji. Wielki test nalewek zakończony. To nie są przelewki, bo to są nalewki. Także myślę, że można powiedzieć, że to na tyle. Czy coś jeszcze chcemy dodać?
Co możemy dodać, to możemy posmakować.
O! Cyk.
A które jest lepsze, to czy to?
To, już mówiliśmy.
To.
To. Zdróweczko. Dziękuję bardzo za oglądanie odcinka.
Zdrowie.
Zostawcie lajka, subskrypcję. Jeżeli chcecie takich odcinków więcej, to komentarze dla taty i gdzie, w którym kraju następny test alkoholi. Ja mam swój typ i gdzieś tam w głowie jest. Zobaczymy, czy wy go odgadniecie. Taka biało-czerwona flaga i nie jest to Polska. Na zdrowie.
Pozdrawiamy.
Kat.
Ale szczerze mówiąc, kurwa, każde jedno to jest tak jakby.
No, jakiś taki mucha nie siada.
Mucha nie siada.
Wszystko bym wypił. Nie, no tego byś nie chciał pić.
No.
To było ohydne. To było ohydne.
To tak samo to.
Ale co, polskie takie te smakowe są lepsze?
To też. Ojeju.
No zdecydowanie.
Ojeju, już są przepyszne. W porównaniu do tego polskie
No. Soplica, wódka, dolany jakiś tam syrop malinowy, jakiś orzechowy, no zdecydowanie 100 razy bym wolał tamto wypić niż...
niż tu cokolwiek. To ewentualnie podjeżdża do Soplicy. Ale to wygląda nawet...
I tak u nas tych kolorowych się nie pija tak dużo, bo to jest ciężkie, ale jest smakowo, jest... Szwagier, a co ty kurwa robisz?
Polewam, siadaj.
No, dzięki.
Dobra, nie chcesz tego pić. Dobra,
Zdrowie.
ale ja ci powiem, że mnie to smakuje.
<laughs> No ja nie wiem.
Człowiek pić musi. Jak? Jak to mówią? Polak nie wielbłąd, pić musi.
Zdrowie.
Cóż za satyra. O, aż pani się skrada. Chciałaby chyba dołączyć do odcinka, jak widzi tyle alkoholu. No jakbym to wypił na strzała. Uuu.
Jakie gówno.
No, niestety. Podsumowując, lepiej pić wodę niż alkohol w Chorwacji.
W Chorwacji. Zdecydowanie lepsza woda niż alkohol.
Bo tak, w tym to się nie nawalisz w żaden sposób, nie napijesz dobrze.
Nie napijesz.
To nie smakuje tak jak w Polsce. No, wydaje mi się, że najlepszy alkohol, jaki piłem,
To woda.
to polski ogólnie. Tak, ewentualnie angielskie piwo, Guinness.
Zdrowie.
Pamiętajcie, pijcie wodę. Woda jest najlepsza.